No nie!
Wesołych świąt. To byłoby na tyle.
Wesołych świąt. <laughs> Nie, nie, dajemy jeszcze raz, coś ty. <laughs> 58. <laughs> Nie udłam się. O, dobra, wracamy.
O, świąteczne.
<clears throat> Dzień dobry, wesołych świąt. <laughs> Nagrywamy to w sierpniu.
Masz kubek.
O, dziękuję. A ty masz mleczko.
Czekoladę. I marshmallow. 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 <laughs> Czekolada. Czekolada. A na co mi mleko? Aha, muszę je podgrzać.
No. Dobra, to zrobimy tak. Tyk.
<clears throat> Aha, ja potrzebuję kubki na razie.
He.
Aha, tylko ty musisz czekoladę od razu po ten.
Ja ci trypam czekoladę, ty tam robisz. Nagrywamy to w sierpniu, ale znając mnie, to pewnie będzie wszystko w grudniu, bo jestem taka zajebista. Marshmallow też muszę poszatkować, no co za... Naprawdę? Ale jaja. Dobra. Ducha świąt macie. Aha, ja mam wydawkę, lol. <laughs>
Bita śmietana?
Ja mam bitą śmietanę. Czy są tu mycie kubków? Jest mycie kubków, dobra. Ale tą marshmallow możesz brać już poszatkowaną, no.
<laughs> Wiem, ale nie zdążyłem. Tej czekolady. Aha, tu idzie i bita śmietana, i marshmallow.
To szło z bitą śmietaną i marshmallow, okej. Hej, fajne to. Takie psz.
<laughs> Ty, ale dasz mi mleko może?
I zrobione.
Bo ja mleka nie mam.
A to już jest spięte, dobra, do mnie. I tu masz to. Mi jeszcze... Możesz mi czekoladę nawalić, ile dasz radę i marshmallow, a ja ci tam po... Tego nie było. <laughs>
<laughs> A co się wydarzyło?
Coś się przydarzyło, a się nie zdarzyło, to już nieważne.
A dasz mi może tej czekolady? Aha, dobra, <laughs> bo ja ci jej nie dałem. No kurczaki. <laughs> Nasraj więcej tego. No i teraz ja nie mam ci...
<laughs> Mogę.
A nie mogę.
<laughs> No dawaj, dawaj, dawaj. Ja sobie tu obok zostawiam, nikt to nie zauważy. No wiesz, zasada pół minuty, nie?
Czekaj, bo już nie wiem nawet, co ja mam brać.
Ty masz marshmallow już pokrojone brać
Ale ja mam czekoladę brać. Potrzebuję.
To zaraz dostaniesz czekoladę. I mleko masz, fiula.
Ja tu szatkuję, zaraz poszatkujemy. Jesteśmy zadowowcami, tak? Wiemy, co robimy. My doskonale zdajemy sobie sprawę, co robimy. Czy ty mi dałeś jakąkolwiek jeszcze tą
Ja nie wiem, co ci dałem. Ja nawet nie wiem, co tu gdzie jest zasrane tutaj.
kubku czekolady? Nie dałeś mi ani jednego. <laughs> O! <laughs> 14 sekund, a my byśmy wydali tylko jedną czekoladę, naprawdę.
No przecież dałem ci już kubki.
No, gdzie? O, jest.
No i jedzie już jeden, może jeszcze zdążysz. Nie wiem, co tam jest, ale daję. O,
Nie ma takiego zamówienia, coś ty mi dał!
<laughs>
No nie!
Wesołych świąt. To byłoby na tyle.
Wesołych świąt. <laughs> Nie, nie, dajemy jeszcze raz, coś ty. 58. <laughs> Nie udław się. <laughs> Jeszcze raz, świąteczna uczta. O.
Smutny Fafik.
To nie jest Fafik, to jest Kevin. Ty się imion naucz. Dobra.
Sam w domu.
O, czekaj, tego...
Akurat.
Jeszcze inne. What? To jest
O, czego jest przycisk? A.
O nie, jakie zło, o nie.
<laughs> Ja się będę bawił.
Ale oddaj to, bo musimy poszatkować. <laughs> Nieważne, tego nie było. <laughs> Dlaczego? Ale oddaj mi.
Ale potrzebuję mleko. Aha.
Muszę to poszatkować. No oddaj mi to, ja muszę to poszatkować. Z czym to chcesz dawać, jak nie będziesz mieć poszatkowane? <laughs> Tego nie było. Ej, no, <laughs> no, przestań mnie bić, typie.
Czekaj, bo mleko.
Czekaj, ja to trzeba poszatkujmy najpierw marshmallow. Mleko poczekaj. <laughs> Ale mamy to szatkować, a nie rzucać to za ścianę płaczu.
<laughs>
Soon after.
No.
Aha, bo tu jest jakieś gotowe zamówienie.
Mamy czekoladę z bitą śmietaną. Coś ty zrobił.
Nie wiem.
Gdzie jest bita śmietana?
Jak dodać tą bitą śmietanę?
No klik.
A. <laughs>
<laughs> No podejdź do tego i dodaj ją, no nie wierzę. No czemu ja mam bitą śmietanę na tym? <laughs> Obalił mnie śmietaną.
Ej, dobra, bo kliknij mi.
No nie wierzę. Co za typ. No czemu nie mogłam... Aha, wywaliłam czekoladę w piździotto. No świetnie.
Kurde.
Ojoj. Kto dzwonił?
51. <clears throat> Jesteśmy geniuszami. My potrafimy. Świątecznie. Jej! Nie, nie random. Anuluj. Opuść. Nie, ma być świątecznie.
Oj, patrz, masz świątecznie.
Bra.
Tak.
Co robisz?
Aha, bo się...
Co robisz? Życie ci niemiłe?
Nope.
Zadzwoń do Tobi Simsera! Wszystko zepsujemy w 5 minut twojej kuchni. Za darmo.
Dobra, tu jest jakieś mięso. O, karta, Jezus. Gdzie są te? Aha, tu są.
Aha, tutaj dostajemy takie różne te...
Ty, a gdzie to jest ten zamówienie? To co na górze to jest nasze zamówienie? A ja w ogóle wziąłem coś z dupy.
To u góry co się pojawiają, to są nasze zamówienia.
Czemu kurczaka? Aha, kurczaka się nie kroi.
Co jest? Nie mogę...
Za dużo, już nic nie widzę. Ja już nie wiem, co mam robić.
Aha, to ja mam wsadzić do piekarnika. Aha, dobra, nieważne.
<laughs> Czekaj, bo ja się zgubię.
Kurczę, i jeszcze ziemniaki. Gdzie masz ziemniaki?
Ja już bo ja tam robię inne zamówienie, ja nie wiem, to jakaś pietruszka.
Co? A to coś to się tutaj... A tu się jeszcze nam włamują, no nie! I zeżrają nam te nasze rzeczy?
Nie wiem.
Co? Co się stało?
Ej, nie, bo to są ich zamówienia, patrz. Oni się piklą chyba o zamówienia. Ej, czekaj, co ty zrobiłeś z moim jedzeniem?
<laughs> No właśnie zepsułam, bo wepchałeś we mnie się i zepsuło mi żarcie.
Ja twoje też wywalę.
Nie, bo musimy skończyć, no typie!
Już wywaliłem. Sorry, trzeba było mojego nie wywalać. Już miałem gotowe, skończone danie.
Aha, tego nie kroję, tylko wrzucam tak, tak? Tak, okej. Dobra, to ja kroję te... Czekaj, to gdzie mają być ten?
Moje środkowe proszę zostawić.
Dobra, tutaj masz tego. O nie, zepsują nam zaraz wszystko. Czekaj, co tam miało być?
Gdzie są talerze? Ej, my, jak dostaniemy się do talerzy?
Nie mam pojęcia właśnie, czy to jest jakoś...
Bo tam są jakieś dwa.
Nie wiem, ale chyba zaraz zginiemy i tak.
O, widzisz? I ja skończyłem swoje zamówienie i teraz masz inne. No, brawo.
O nie, zepsułam. Gaśnica. Aha, i zginęliśmy.
Ojoj, fala pierwsza, kuchnia zniszczona.
O nie.
Bo widzisz te na górze rzeczy, to my musimy dać do dobrego jeszcze okienka.
Kondycja kuchni.
Ale... <laughs> Magda Gessler not accepted.
<laughs> Magda Gessler nie była zadowolona z twojej...
Nie przeszłaś rewolucji.
<laughs>
Dlaczego wy trujecie ludzi?
<laughs> Bo możemy.
O, zaś coś innego. Tu co? Aha, Jezu, co?
Czyli świąteczne są za każdym razem inne. Jest fajnie.
Ja nie lubię <laughs> gotować w ciast. Już mam dość. Ja wszędzie dam jajka i mąkę, ty rób inne rzeczy.
Ja główne ciasto trzeba będzie. Tak, w jednym jest ciasto, okej. Okay. Co jest dalej? Czekolada. W dwóch jest czekolada.
Nie ma tu... Aha, a gdzie talerze?
To się zaraz będzie pewnie przestawiało, albo... A nie, tu... Dobra. Weź to. Aha, ja mam tu wejść w tym? I ty przyciśnij. <laughs>
<laughs>
O nie, jakie piękne. Aha, ja tu...
Co tu jest masz smażyć niby?
Aha, ja tu mam piec w tym?
Ale czemu masz patelnię? Po co ci patelnia?
Nie wiem, ale to było... Aha, ja mogę przez portal. Ty, przez portal mogę wyłazić. O! To czekaj, ja wezmę to. Talerz. I wejdę przez portal i dam <laughs> już tutaj. O nie! Szybko, wyrzuć mnie tu! Szybko, bo zepsujemy żarcie! No nie!
I się zje... Się nie bały się zje...
A! <laughs> To śmieszne takie.
<laughs> To śmieszne takie, młody. Dobra, ja już mam to ciasto przygotowane.
O nie.
Rzuć mnie tam.
No kuchnia nam się pali.
Teraz. Teraz. <laughs>
Ale kuchnia nam się pali, musisz tu i tak wrócić po mnie. No!
No udało się. Tak, gdzie zostawiam to ciasto?
Nie wiem, chyba zabrałeś ze sobą.
<laughs> A, tu mam.
<laughs>
Czekam tu na ciebie, będzie mi jak w niebie.
Tak, gaśnicę zostawiam tutaj. <laughs> Gdzie żeś jest? Co się stało?
<laughs> Bo
Zginąłeś?
to nie możesz mi byle kiedy wrzucać.
<laughs> O nie. Zginął tak młodo. O no. Zbagowała się gra.
Ej, ale po co tam to patelnię? Się zastanawiam, po co tam patelnię? Ej, ty, czy to trzeba... Nie. Po co tam patelnia tutaj?
<laughs> Ej, ale serio, piekarnik nam się zbagował, nie działa. Nie wiem, co się stało, mamy minus
Ej, bo niektóre placki trzeba na patelni robić. Teraz tam widziałem, na ikonce była patelnia.
To czemu one się nie smażyły? Nawet jak chciałeś dać ją na patelni. Nie rozumiem, gdzie są instrukcje? Instrukcje były niejasne, jak penis utknął... Xbox utknął w penisie.
Ach, święta. Tyle mordowania potworów, tyle zabawy. Tylko z nami. <laughs> Dobra. Co tym razem? Co za natka? Co za mapka nam się trafi? O, co to?
Czemu ja tu mam jakąś ten... No i co mam zrobić z tym opakunkiem? O co chodzi?
Aha, może, że ty chodź tutaj. Że chyba ja muszę... Wracaj tu! <laughs> Ja muszę od ciebie zabierać z tyłu. Chodź tu!
A, dobra.
Czekaj! No bierz! Daj mi! <laughs> Coś ty zrobił. Idź do tym kurwa pupok.
Przyciskiem się popierdolił.
Mamy jakieś pomarańcze? Mamy pomarańcze w piździe. Dziotto. Dobra.
Pomarańcze. Daj tu pomarańcze. Tu, no, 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 dobra.
<laughs> Chodź tu.
<laughs> Czemu nie mogę wziąć tego?
<laughs>
Piekarnik. Jajka, jajka, jajka. Jajka, jajka, <laughs> jajka. Weź cuk. Aha, bo ja potrzebuję twoje cuksy. Daj cuksy.
To nie są cuksy.
Owoce czy coś.
Gdzie jest wystawka?
No gdzieś na pewno. Ty gdzie to mam dać? Piekarnika? Aha, bo to się jeszcze nie umiksowało.
Nie umiksowało się. Chodź tutaj, ja to potrzebuję twoje te pomarańczki. Ja se...
Przynieś jajka, przynieś jajka.
Czekaj. Wiesz co? Chodź tutaj, weźmiemy to wszystko, wyciągniemy te wszystkie po kolei. Chodź tutaj, kurde, przestań krążyć. Będzie szybciej, jak przestaniesz... Simser, kurde! Przestań krążyć, kurde. Tylko chodź tutaj i daj złapać swoje pomarańcze.
O, wydaj to od razu.
Daj mi złapać swoje pomarańcze.
<laughs>
Chodź tu.
Czekaj, co? Czy jest takie coś, jest w ogóle takie coś? Jeszcze nie, ale pewnie będzie.
Co?
<laughs>
Chodź tutaj, przestań krążyć, o kurwa. No nie mogę złapać twoich pomarańczy. O.
Chyba znowu nam się zbagował piekarnik, bo znowu coś tu często się robi pół godziny.
O nie.
Chyba że coś trzeba było nie, bo tu patelni już nie ma, więc...
Są...
Ej, tak się już nie zdążę. Olej to. Ja się napiję wody, znaczy Grażyny, znaczy Heleny.
Chodź, podtrzymam twoje <laughs> pomarańcze. Patrz, trzymam twoją pomarańczkę.
O.
Świąteczny duch nie jest z nami.
Ale przynajmniej mamy hajs.
Co? Tyle to... 17 nam brakowało.
Teraz dostaliśmy przynajmniej jakieś dostarczone, jakieś napiwki.
Ty, jesteśmy genialni, widzisz? Idzie nam coraz lepiej.
Ludzie nam płacą za to, że wywalamy rzeczy.
No nie. <laughs> <laughs> Jesteśmy geniuszami w kuchni. Ciekawe, czy właśnie Overcooked jest na crossplay. Muszę sprawdzić, bo wiem, że można na Switchu grać, ale jakby...
O, nasza ulubiona mapa. Dobra, już tam kurczaka do piekarnika.
I weźmiemy warzywka sobie może najpierw przygotujemy tutaj.
Dobra, to jest niepotrzebne, więc idę po pyry.
Wiesz...
Wyciągnij tego, może. A, marchewka. Tam jest marchewka. O.
Akurat mu przekazałam!
O, twoje ciało, Boże.
O nie. Ty...
Pokonani wrogowie 2.
Ej, ale to w ogóle powinniśmy zrobić w jakieś 3 albo 4 osoby, żeby było łatwiej, nie?
No, bo tam jest jeszcze w środku w ogóle miejsce puste na cholerę wie na co.
Tak, na pewno następnych graczy. Dobra, świąteczny duch idzie. Ostatnia rozgrywka na ten odcinek, bo jesteśmy geniuszami <laughs> zbrodni.
Co to jest? Ej, to jest to samo.
<coughs>
A nie.
To jest jeszcze inna. O, fajnie, dobra. To ja robię pomarańczki, bo nie wiem... Aha, to jest to samo, tylko że jeszcze inaczej. Dobra.
Tylko że z ciastami. To jest to samo, tylko że ciasta. Dobra, dawaj ciastka.
Dobra, kroimy ciastka głównie. Pyk, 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 pyk.
<laughs> Gdzie ty z tym idziesz?
Nie wiem, mam drugą miskę, nie? Tu masz tam pomarańcze jakby coś. Jakby było potrzebne. Nie jest potrzebna, trudno.
Jest potrzebna, na prawo.
No to tam już dodałam jedną, więc zbier. Gdzie są jajka i tak dalej? Aha, tam są jajka, dobra. I mączka. Dobra. Mąka. Puf.
To idzie tutaj.
Jajkami można jitnąć. Jit.
Mamy jeden piekarnik? Nie, dwa, dobra.
Dobra. O nie, to jeszcze...
Już ci rzuciłem mąkę.
Możesz jitnąć ją do... No, przestań mi jitać mąką. Coś ty zrobił? Czemu są dwa jajka? What the... Coś ty zrobił? Zepsułeś.
To idzie tutaj, tutaj, dobra.
O nie.
Jakie dwa jajka? Gdzie ty masz dwa jajka?
Już wyrzuciłam, bo dodałeś dwa jajka do jednej tej.
Tu po kolei, tutaj daj.
Tu już się robi.
Bo widzisz, ten gościu na górze się piekli. Ten sam na boku się piekli. Aha, dobra, są dwa takie same. Dobra, to jest git. To na razie tylko to zróbmy.
No tu możemy sobie przygotować, bo mąka zawsze jest, więc jajka i mąka zawsze są, więc możemy sobie to przygotować zawsze tutaj. Te bazowe, tak?
To się piecze, <laughs> mordo.
No przestań! Wypchnąłeś mnie, ja chciałam jajka wziąć.
Ej, nie ma talerza. Talerzy nie ma.
No i coś ty zrobił?
Gdzie są talerze?
Przestań litać tą mąką, kurde. Wziął dwie mąki, wpizgnął do miski, no na bez... Co za człowiek.
Te ciasta już są dwa gotowe, trzeba to szybko zrobić. Weź talerz.
No to gdzie są talerze? Aha, nie ma talerzy, dobra, nieważne.
Dobra, ogarnąłem.
Tak, bo wpizgałeś tyle mąki do tych, że...
<laughs>
Boże. Słuchaj, dwa jajka tutaj zawsze stajemy do tych misek, tak?
Ja dwa jajka mam, wiesz gdzie.
Boże.
Zaraz ci się...
<laughs> Dwa jajka mam.
<laughs> Na dole ci się coś zaraz. Któryś ma z pomarańczą?
Tak, wszyscy mają z pomarańczą. No, co zrobisz? Z pomarańczą i keksem wszyscy mają.
Nie, dwa są pomarańcze tylko.
Z pomarańczą i keksem. No,
To rób tam, no.
które teraz ma być? To robię z pomarańczką, dwa są z...
Tak, gdzie jest trzeci w ogóle? Czemu mamy w ogóle trzy miski, a dwa urządzenia?
Bo jedna jest w piekarniku i się nie piecze. Nie wiem dlaczego znowuż. Aha, znowu się zbagowało coś, no świetnie. Znaczy jedna miska jest z tym, bo się... Bo mamy na zmianę robić, dlatego to tak sobie zawczasu robimy, tak? Dodaj tą pomarańczkę do tego miksera.
Dałem mu jedzenie. A tu były tylko trzy.
Nie był zadowolony chyba z naszego jedzenia.
Ale par pięciu wrogów przynajmniej pokonaliśmy.
<laughs>
Zawsze coś.
I prawie nam dobrze poszło.
No bo ty coś ten piekarnik stwierdził się, no. To wszystko wina piekarnika.
No niestety świetnie. Oczywiście, my jesteśmy geniuszami w gotowaniu. <laughs>
To z grą jest coś nie tak, to nie z nami.
Dobra. Tak, dokładnie.
I ostatnia runda.
Czekaj, nie, już to była ostatnia. Na ten odcinek koniec. Wracamy za chwilę. Jojo.